Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo serdecznie, witam Was tutaj na moim kanale po dość długiej przerwie. Bardzo, bardzo przepraszam, że w ostatnim czasie nie nagrywałem, natomiast niestety względy zdrowotne, tutaj dość mocno miałem problemów związanych ze zdrowiem, a wiadomo, zdrowie jest zdecydowanie najważniejsze, dlatego też musiałem ustąpić, jeśli chodzi o nagrywanie, dlatego też zająłem się zdrowiem, wykurowaniem się. Teraz już jest odrobinę lepiej, więc postanowiłem tutaj nagrać i podzielić się z Wami swoimi spostrzeżeniami na temat kolejnych filmów, które dodał na swoim kanale pan Patryk Barański. Było troszkę tych filmów, natomiast ja się skupię tutaj na tych kilku ostatnich, ponieważ no nie będę nagrywał długo. Będzie to tylko i wyłącznie szybki materiał, krótki materiał, gdzie podzielę się z Wami swoimi spostrzeżeniami. Nie będzie to długie, więc spokojnie. Tak jak mówiłem, nie nagrywałem ze względu na stan zdrowia, który się znacząco pogorszył. Natomiast no, na szczęście jest już odrobinę lepiej, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej i że będzie wszystko dobrze. No wiadomo, zdrowie najważniejsze. Ostatnio miałem chwilę, więc obejrzałem sobie te materiały, które dodał Patryk. Obejrzałem też sobie materiał pana Piotra Strzały, więc tutaj miałem chwilę, żeby sobie obejrzeć te materiały. A oczywiście na początek, to mówią, łapy nie ma. No teraz to już w ogóle nie ma, no zostały tam jakieś zgliszcza, <laughs> no ale cóż, tak to bywa, jak widzicie. Albo zdrowie, albo treningi i tak dalej. No zdecydowanie zdrowie najważniejsze. No to możemy zacząć. Zaczniemy sobie oczywiście od tego ostatniego materiału, gdzie tam stara się bawić z hula hop, no i w międzyczasie też stara się w pewien sposób pozować, pokazywać, jak to wspaniale wykonuje. No cóż, jeśli chodzi o sam materiał, to tutaj nie będę zbytnio się na ten temat wypowiadał, bo nie o to chodzi. Jedyne, co przykuło moją uwagę i niewątpliwie mnie też zmartwiło, to znaczący spadek formy, jeśli chodzi o pana Patryka. Tak, znaczący spadek formy, może nie jeśli chodzi o tutaj <clears throat> docięcie, może nie jeśli chodzi o całokształt, ale z pewnością bardzo duży, znaczący spadek, jeśli chodzi o jego masę mięśniową. Patryk od zawsze był osobą szczupłą, nie miał jakiejś wielkiej masy mięśniowej, nie był jakoś umięśniony, był dobrze docięty, owszem, tego nie można mu tutaj absolutnie odebrać. Natomiast no, nie był osobą masywną, tak, jeśli chodzi o masę mięśniową. Natomiast teraz zdecydowanie ta masa bardzo, bardzo mocno spadła. Patryk teraz jest jeszcze chudszy niż był jakiś czas temu, co można zdecydowanie zauważyć na innych materiałach, tak? Jego tutaj zmianę.
Nie wnikam, czym ta zmiana jest spowodowana. Czy jest to zmiana spowodowana tym, że Patryk przestał brać środki dopingujące, czy też jest to związane z tym, że jest jakiś uraz, bądź też coś związanego ze stanem zdrowia. Nie chcę tutaj naprawdę w ten sposób tutaj polemizować, natomiast widoczne jest to, że nastąpiła bardzo duża zmiana, jeśli chodzi o jego sylwetkę. Zastanawia mnie to, że tak naprawdę nikt tego nie zauważa. Zauważa to osoba, która nie ma nic wspólnego z kulturystyką. Kiedyś rzeczywiście trenowałem boks, więc można powiedzieć, że jestem bokserem, natomiast z kulturystyką nie mam zupełnie nic wspólnego. Więc ja to zauważam, więc zastanawiam się troszeczkę, dlaczego to inni nie zauważają, którzy mają zdecydowanie większe doświadczenie, jeśli chodzi o kulturystykę. Ostatnio coś tam było na materiale pana Piotra Strzały, tylko uważam, że było tego zdecydowanie za mało. Uważam, że Piotr powinien nagrać więcej na ten temat, bo ten temat zdecydowanie wymaga większej uwagi i tutaj przyjrzenia się mu dokładnie. Może to też być taka sytuacja, o której mówił Piotr Strzała na swoim materiale, mianowicie tutaj na większości materiałów, czy przed transmisją na żywo, Patryk zanim w ogóle wystąpi, to się pompuje bardzo mocno i to nie jest pompowanie jedna seria, tylko kilka, kilkanaście serii, żeby tylko i wyłącznie jak najwięcej się spompować. Nawet na wielu materiałach, gdzie trenuję biceps, najpierw go trenuję, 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 a dopiero później pokazuję, tak? Nie widziałem Patryka Barańskiego jeszcze na żadnym materiale, żeby się tak naprawdę pokazał bez napinki, w złym świetle. Tylko i wyłącznie jego materiały są robione w bardzo dobrym świetle, z mega, mega pompą, żeby wyglądał jak najbardziej okazale. Być może tutaj przy tym hula hopie nie było dobrego światła i może nie był spompowany, dlatego też tak wyglądał, a wyglądał zdecydowanie, zdecydowanie mniejszy, na mniejszego niż na innych materiałach, tak? Można to zdecydowanie zobaczyć chociażby po bicepsie, gdy na tym hula hopie pokazuje swojego bicepsa i widać, że on jest zdecydowanie raz, że mniejszy, a dwa, zdecydowanie, zdecydowanie słabszy pod względem tutaj jakości tego mięśnia, tak? Więc no coś tutaj jest na rzeczy, nie do końca wiem co, nie chcę tutaj polemizować i wgłębiać się w ten temat, bo nie jestem od tego, ja to tylko zauważyłem, mówię o tym, a uważam, że osoby bardziej doświadczone, osoby, które się na tym znają, powinny ewentualnie pociągnąć ten temat dalej, a ja no nie jestem tutaj osobą, która to może robić. Jeśli chodzi o jego kolejne materiały, no to cóż, materiał związany z poradnikiem odnośnie odchudzania.
Ten materiał to jest takie masło maślane odrobinkę troszkę. Tutaj na tym materiale zdecydowanie osoba, która chce się odchudzać, weszła na ten materiał, nie dowie się zupełnie nic. Coś tam zaczął mówić, ale tak naprawdę te informacje, które on powiedział, nie wnoszą zupełnie nic nowego. To, że trzeba zrezygnować z produktów złych powoli, to, że wszystko trzeba robić powoli. No nie odkrył tutaj Ameryki, nie odkrywajmy. Każda osoba, wchodząc na ten materiał, spodziewała się jakichś wytycznych, jakiejś pomocy, jakichś wskazówek i tak dalej. Osoba, która mówi, że ma 20 lat doświadczenia, jeśli chodzi o trening siłowy, powinna na takim materiale dać jakieś smaczki, dać jakieś wskazówki, dać jakąś pomoc, tak? A jeżeli osoba, która chce się odchudzić, wchodzi na taki materiał, ogląda taki materiał z zaciekawieniem, bo chce się czegoś dowiedzieć, bo chce naprawdę schudnąć, to kończąc taki materiał wychodzi tak naprawdę z niczym, bo nie dowiaduje się zupełnie, zupełnie nic kompletnie. Ten materiał nie wnosi nic. Taki materiał, gdyby nie powstał, to nie byłoby zupełnie żadnej różnicy niż on powstał, ponieważ w takim materiale nie dowiadujemy się zupełnie nic, co mogłoby takiej osobie odchudzającej się pomóc i taka osoba wyciągnęłaby cokolwiek z tego materiału. Więc jest to tylko materiał chyba tak naprawdę po to, żeby był. Nie wiem, czy to jest brak pomysłu ze strony pana Patryka, czy cokolwiek, ale to jest, można powiedzieć, w pewien sposób <laughs> tutaj powielanie czegoś, co już każdy wie i tak naprawdę nie wnoszenie zupełnie nic. Bo gdyby tutaj pan Patryk powiedział to, co powiedział na tym materiale, a dodatkowo wrzucił jakieś swoje uwagi i wrzucił swoje wskazówki, to taki materiał miałby jeszcze rację bytu. Ale tutaj niestety nie było nic zupełnie, więc ten materiał jest zbędny. No dobra, no to przechodzimy do materiału tak naprawdę, gdzie powstaje poradnik. Poradnik jak ćwiczyć, tak? Atlas, można powiedzieć, ćwiczeń. Na początku pierwszym ćwiczeniem jest wyciskanie hantli nad głowę na ławce tutaj skośnej. No cóż, jeśli chodzi o sam tutaj przygotowanie i tak dalej, Patryk stara się jak najdokładniej poopowiadać, pokazać, jakim jest ekspertem tutaj. No i tu jest, można powiedzieć, powtórka z rozrywki, ponieważ w tym materiale nie ma nic nowego. Nie ma nic nowego niż biorąc pod uwagę inne materiały na ten temat. W tym materiale nie ma żadnej nowości, Patryk nie wnosi zupełnie nic nowego. Mówi to, o czym wszyscy wiedzą.
Nic nie daje, jeśli chodzi o swoje 20-letnie doświadczenie. Nie mówi coś, co ewentualnie on robi, jak robi i tak dalej. Nie stara się pomóc osobom, tylko tak naprawdę obejrzał inny materiał i odklepał jedno i to samo, tak? Czyli nauczył się jakiejś regułki, odklepał i nic więcej. Nie było tu w żaden sposób jakiejś nowości. Druga rzecz, która mnie niewątpliwie zaskoczyła, to to, że Patryk mówi, że to jest materiał <clears throat> głównie dla jego podopiecznych. No to cóż, zastanawiam się, jak to Patryk z nimi trenuje, że pokazuje im technikę wykonywania ćwiczeń na YouTube, tak? No to nie wiem, ktoś płaci za tobą trening, idzie na trening, no to co ty na tym treningu z nim robisz? No nie wiem, no każdy jakiś liczący się trener, zanim cokolwiek zrobi, no to sprawdzi, jak dana osoba wykonuje dane ćwiczenie, żeby poprawić ewentualnie jego tutaj braki, bądź też poprawić jego technikę, jeżeli coś jest gdzieś nie tak. A tutaj tak naprawdę ty wrzucasz ten filmik, mówisz specjalnie dla podopiecznych. No to od czego, nie wiem, ty jesteś z tymi podopiecznymi, których tam masz czy nie masz, to nieważne. Skoro wrzucasz taki materiał dla swoich podopiecznych, no to raczej powinieneś im to pokazywać, nie wiem, gdzieś na siłowni, tak? Jeżeli ktoś płaci za ten trening, no to raczej powinien mieć tutaj od ciebie jakiś dodatkowy z tego benefit, a tutaj widzę, że dostaje materiał tylko i wyłącznie na YouTube. Troszeczkę to jest dziwne, niezrozumiałe, nie ma tutaj logiki, no ale cóż, tak widocznie było. Ostatni temat związany z sylwetką najlepszą w Polsce Patryka, z którym się oczywiście stwierdzeniem znacząco nie zgadzam, zresztą większość się nie zgadza. Podam tylko dwa przykłady osób, które mają lepszą sylwetkę w chwili obecnej od Patryka 2703. Pierwszym przykładem jest Sebastian Kot, który również będzie startował w zawodach męskiej sylwetki, tak? Wystarczy porównać sylwetkę Patryka 2703 z sylwetką tutaj Sebastiana Kota. Sebastian Kot na głowę bije Patryka, jeśli chodzi o barki, klatkę piersiową, plecy, ramiona, łapy. Ewentualnie jedynie tutaj brzuch jest gorszy, jeśli chodzi o Sebę Kota. Więc no pierwszym osobą, która ma lepszą sylwetkę na chwilę obecną w Polsce, jest Sebastian Kot. Wystarczy tylko porównać tak naprawdę obiektywnie te dwie sylwetki. Oprócz definicji i oprócz wąskiej talii, Patryk nie ma żadnej przewagi nad Sebastianem Kotem.
Patryk ma dobrą sylwetkę. Jest docięty, fajny, fajnie wygląda. Natomiast nie ma jednej rzeczy. Nie ma takiego efektu wow. Jeżeli spojrzymy na jego sylwetkę, jest no kurczę, fajnie jest docięty, naprawdę. Ale nie ma tego wow, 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 takiego właśnie elementu, który niewątpliwie jest potrzebny do osoby, która ma najlepszą sylwetkę, czy to w Polsce, czy na świecie, czy gdziekolwiek, tak? Tutaj tego nie ma. Drugą rzeczą, Patryk obraża wielu kulturystów, że oni mają wydęte brzuchy i tak dalej, <clears throat> że każdy kulturysta ma wydęty brzuch. No to teraz przykład pana Piotra Boreckiego. Oglądałem dzisiaj na KFD jego trening. No i tutaj pokazuje brzuch, tak? Brzuch bardzo fajny. No i później pokazuje vacuum, gdzie ten brzuch naprawdę wygląda fenomenalnie. No i jak tutaj te twoje argumenty, że kulturyści mają wielkie brzuchy, skoro Piotr Borecki ma niesamowity brzuch, a w pozie vacuum to już w ogóle ma perfekcyjny brzuch. Więc druga rzecz, Piotr Borecki teraz drugi raz na Mister Olympii, karta Pro, no mega po prostu szacuneczek dla niego. No jeśli chodzi już o samą sylwetkę, tak, no tutaj ta sylwetka to jest właśnie efekt wow. Niesamowita klata po prostu, która robi fenomenalne wrażenie. To raz. Dwa, fenomenalne barki, niesamowite plecy, super łapy. No tutaj jest to sylwetka kompletna z tym właśnie elementem wow. No niestety, której Patryk nie ma. Więc wymieniłem tak w skrócie dwóch przynajmniej, no od razu, tak? Dwie osoby, które mają lepszą sylwetkę od Patryka Barańskiego. Więc takie twierdzenie to jest tylko i wyłącznie jego twierdzenie, tak? Bo żadna osoba obiektywnie patrząca nie stwierdzi i znająca się na kulturystyce nie stwierdzi, że Patryk Barański ma najlepszą sylwetkę w Polsce. No nie ukrywajmy. Nie wiem, czy to jest z jego strony po prostu tylko i wyłącznie jakaś bajera, tak? Czy on się nabija z tego, tak mówiąc, czy on tak na serio, ciężko tutaj stwierdzić, natomiast no nie jest do końca oczywiście tak, jak on to twierdzi. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się będzie podobał. Raz na jakiś czas pewnie coś wrzucę, ale to nie będzie często, raczej sporadycznie. Jeszcze raz dziękuję. No i do usłyszenia kiedyś tam. Bum! Na razie, trzymajcie się. Cześć.